Fundacja Dajemy Dzieciom Siłę. Dzień dobry, nazywam się Ewa Dziemidowicz, jestem psychoterapeutką w poradni Dziecko w sieci Fundacji Dajemy Dzieciom Siłę. Jest ze mną Joanna Dulińska, psychoterapeutka i superwizorka. Porozmawiamy m.in. o rodzicielstwie i relacjach w rodzinie, o tym, jak docierać do potrzeb, które kryją się za zachowaniami dzieci i jak je rozumieć, jak radzić sobie z poczuciem bezradności wobec różnych trudnych dla nas zachowań dzieci oraz po co właściwie w rodzinie wprowadzać zasady i jak reagować, kiedy nie działają. To, w jaki sposób młodzi ludzie korzystają z internetu, coraz częściej postrzegane jest w kategoriach wyzwania albo problemu. Zarówno czas, jaki spędzają dzieci przed ekranem, jak również treści, do których mają dostęp. To jednak nie są tylko indywidualne wyzwania młodych ludzi, ale rodziny jako mikrospołeczności. Jak sobie z tym poradzić?
To rzeczywiście dotyka takiego szerszego problemu z jednej strony zasad, które panują w całej rodzinie i takiego podejścia i rodziców, i dzieci do <clears throat> tego, co należy, a czego nie należy robić, albo co jest ważne i co jest nieważne w rodzinie i dla poszczególnych jej członków. Ale też takiego zrozumienia, jakie potrzeby kryją się za tym, co robią dzieci, między innymi jakby co oglądają, jak oglądają i jak spędzają wolny czas. Czyli z jednej strony jest kwestia z takiego stawiania wymogów i w imię czego te wymogi się stawia, a z drugiej strony zrozumienia dziecka i tego, co robi i dlaczego, i do czego jest mu to potrzebne. I myślę, że na te dwa pytania przy jakimkolwiek problemie, nie tylko jeżeli chodzi o internet, ale jakimkolwiek problemie, który mamy z dziećmi, warto się zastanowić, na te pytania warto sobie odpowiedzieć i się nad nimi zastanowić. Czyli czego potrzebujemy, czego chcemy, jak to osiągnąć, ale też z drugiej strony te zachowania, które nas niepokoją, wynikają z jakiej potrzeby albo z braku zaspokojenia jakiej potrzeby. Jedno bez drugiego nie zadziała.
Z jednej strony potrzebujemy zrozumieć, co kryje się za zachowaniami dziecka, z drugiej rozumieć, co my jako rodzice chcemy osiągnąć, kiedy wprowadzamy w rodzinie zasady. Ale po co właściwie je wprowadzamy?
Zasady są potrzebne w każdym miejscu i w każdej społeczności i też w takim społeczności, którą jest rodzina. Musimy znać granice i wiedzieć, czym się kierujemy i jakie mamy wartości i zazwyczaj te zasady bronią jakichś wartości. Więc zasady są potrzebne. Z drugiej strony zasady mogą i też ważne jest, żeby wszyscy członkowie rodziny, również dzieci, wiedzieli, po co wprowadzane są zasady. Też z czego, z jakiej intencji one wynikają. Zasady mogą być wprowadzane po to, żeby kontrolować dziecko i jego zachowanie. I to jest oczywiście też potrzebne, żeby kontrolować dziecko i jego zachowanie, ale jeżeli dziecko będzie miało takie wrażenie czy poczucie, że te zasady są tylko po to, żeby je kontrolować, ale nie będą wiedziały, czy nie będzie wiedziało, czemu to służy, na przykład wynika z troski, z miłości, jakby z takiego zatroskania rodzica o przyszłość dziecka, no to będą walczyły tylko z kontrolą, czy walczyły właśnie tylko z siłą, której używa rodzic. Natomiast rzeczywiście jak się wprowadza zasady, to trzeba wiedzieć, po co one są wprowadzane i mieć cały czas z tym kontakt.
Rodzice często opowiadają, że kiedy wprowadzają zasady, to te zasady nie działają i mają wtedy takie wrażenie, że dziecko ich nie słucha. Przyznają nawet, że konfrontują się z takim poczuciem, że dziecko ich nie szanuje i że pomimo tego, że te zasady wynikają z troski i miłości o dziecko, to nie są przez nie w ten sposób odbierane.
Zazwyczaj, jeżeli tak się dzieje, to warto się zastanowić naprawdę tak trochę głębiej, dlaczego tak jest. Bardzo często w momencie, kiedy dziecko się nie słucha, rodzice traktują to jako przejaw walki z nimi i taki zaczyna się eskalować konflikt, to znaczy rodzice zaczynają myśleć o tym, w jaki sposób wprowadzać więcej sankcji, albo są ostrzejsi w swoich zachowaniach. Natomiast rzeczywiście warto się zastanowić, dlaczego dziecko się nie słucha czy nie przestrzega wprowadzanych zasad. I to może być kilka powodów. Po pierwsze jest taki naprawdę rozwojowy, znaczy dziecko potrzebuje w pewnych momentach sprawdzać swoją siłę i swoją niezależność. I to jest ten tak zwany bunt nastolatków, kiedy młody człowiek już w tym momencie zaczyna szukać i sprawdzać i eksperymentować ze swoją siłą, ze swoją sprawczością, ze swoją samodzielnością. I warto też sobie uzmysłowić, że to jest taki etap w życiu i nie brać tego do siebie. Znaczy rodzic mógłby wtedy nie brać tego do siebie. Natomiast druga strona tego jest taka, żeby naprawdę się zastanowić, co ja jako rodzic mogę zrobić lepiej i inaczej w takiej sytuacji. Nie jak tylko dziecko ma zachowywać się inaczej, ale ja jako rodzic jak mogę zachowywać się inaczej. Czyli w jaki sposób używam swojej siły, swoich możliwości, w jaki sposób potrafię stawiać te wymagania, czy egzekwować różnego rodzaju zasady, które obowiązują w rodzinie. I po pierwsze może być tak, że te zasady, z tych zasad dziecko może wyrastać. To znaczy dziecko w miarę jak rośnie potrzebuje coraz więcej takiej swojej własnej przestrzeni i tego, żeby mogło o sobie samo decydować. Więc trzeba z czasem odpuszczać kontrolę I no niestety wypuszczać trochę dziecko w świat. Nie można, ja rozumiem, że ta taka chęć opieki i kontroli wyrasta z troski i z takiej chęci naprawdę zadbania o dziecko, ale każdy z nas potrzebuje jakoś ryzykować, również młody człowiek potrzebuje ryzykować i jakby proporcjonalnie do jego wieku i do jego możliwości, do jego talentów potrzebujemy mu tworzyć taką przestrzeń, w której będzie robił rzeczy na własny rachunek. Ponosił również konsekwencje na własny rachunek. I to jest jedna rzecz.
To jest czasem bardzo trudne, bo ta kontrola daje duże poczucie bezpieczeństwa rodzicom.
Poczucia bezpieczeństwa i no takiej właśnie sprawczości, ale rzeczywiście no, większość z tego wynika z troski o dziecko. Jest ta druga strona, że ta troska jakby też dziecko ogranicza, też nie tylko w takim pozytywnym sensie, że ogranicza możliwości popełniania błędów, ale też każdy z nas ma prawo do błędów i każdy ma z nas prawo do ryzykowania w jakimś tam określonym zakresie. Więc naprawdę jakby o ile o małe dziecko potrzebujemy dbać i naprawdę zapewnić mu stuprocentowe bezpieczeństwo i przewidywać jego ruch, o tyle w momencie, kiedy mamy już nastolatka, no to naprawdę trzeba zweryfikować ten zakres naszej opieki. Ale jeszcze jedną rzeczą jest to, że sposób, w jaki rozmawiamy z dzieckiem i sposób, w jaki my używamy naszej siły, jest bardzo istotny. Znaczy, to jest sposób traktowania dziecka, to jak do niego mówimy, co do niego mówimy, czy jesteśmy w stanie zrozumieć właśnie jego punkt widzenia, czy jej, stanąć jakoś też za tym. To jest bardzo ważne, na ile jesteśmy w stanie być w dialogu i w pewien sposób trochę prowadzić negocjacje w pewnym momencie wobec zasad, a na ile jakby trzymamy się swojej takiej roli dorosłego rodzica, który wie lepiej i po prostu próbujemy, nie biorąc pod uwagę tego, co myśli, czuje i przekonań dziecka, jakby wprowadzić swój punkt widzenia. Więc na to też, na sam właśnie sposób czasami reagują dzieci. To jest to, w jaki sposób dziecko jest traktowane, czasami jest ważniejsze, czyli to, jak mówimy, jest czasami ważniejsze od tego, co mówimy. I to, jak mówimy, powoduje, że dziecko nie może zrobić tego, co mówimy, nawet jeżeli się jakoś z tym zgadza, ale jeżeli to jest przedstawione w formie rozkazu, bez brania pod uwagę perspektywy dziecka, to po prostu z drugiej strony będzie opór i chęć do walki.
A z czego wynika po stronie rodziców ta trudność, żeby prowadzić dialog, żeby rozumieć, żeby słyszeć, co jest po stronie dziecka, na rzecz wydawania poleceń, rozkazywania, kontrolowania?
Wydaje mi się, że głównie z bezradności. Znaczy myślę, że nikt nie chce tego robić i tak naprawdę staramy się trochę tego nie robić. Ale trochę w momencie, kiedy nie mamy sami wzorców i nie potrafimy, znaczy nie jesteśmy trochę też świadomi swoich zasobów i swoich możliwości jako rodzic i trochę zaczynamy rozmawiać z dzieckiem z takiego miejsca właśnie bezradności i bezsilności, no to tak jesteśmy mocniejsi niż chcemy być i też jesteśmy mocniejsi niż nam się wydaje. Znaczy jako rodzice naprawdę mamy dużo większe możliwości niż dziecko. Dziecko przez większość swojego życia od nas zależało. Jego byt właściwie zależał od nas. Nasza opinia była dla niego kluczowa. To właściwie przez wiele lat to, co my o nim myślimy i jak my przedstawialiśmy mu świat, było jedyną rzeczywistością, do której to dziecko mogło się odnieść. I rzeczywiście w pewnym momencie tak naturalnie dziecko zaczyna to podważać, ponieważ poznaje inne punkty widzenia i inne możliwości. I czasami nie jesteśmy, po pierwsze nie wiemy, jak bardzo duży mieliśmy wpływ na to, jak to dziecko myśli, ale w momencie, kiedy ono przestaje być trochę spójne z tym, jacy my jesteśmy, czujemy się zagrożeni. Natomiast cały czas mamy mnóstwo możliwości wpływania na dziecko i ta zależność jest bardzo duża. To my go utrzymujemy, zapewniamy mu byt, zapewniamy mu edukację, zapewniamy mu rozrywkę bardzo często, więc to dziecko bardzo od nas zależy. Natomiast z drugiej strony właśnie potrzebuje mieć swój świat i swoje możliwości. Nie możemy go zamknąć w tym, więc w pewien sposób, jeżeli ja naprawdę poczuję, jak bardzo, ile mam możliwości wobec dziecka, to nie wykorzystam w tym miejscu bezradności wszystkich naraz, tylko będę je mogła stopniowo dozować w zależności od okoliczności. Może to jeszcze podam taki przykład, co mam na myśli, że na przykład właśnie rodzice jak mają konflikt z dzieckiem, no to właśnie szybko dochodzą do takiej eskalacji, szybko dochodzi do takiej eskalacji, że dziecko coś tam mówi, że nie i wtedy rodzic może powiedzieć, to w takim razie wyprowadź się z domu. No wyprowadzenie się z domu już jest absolutnie ostatecznością, znaczy no to już jest właśnie wiadomo, że tego nie zrobi, więc rzeczywiście w pewien sposób to jest taki trochę z jednej strony bezradność, a z drugiej strony taka już ta konsekwencja tego niesłuchania się dziecka już jakby no jest absolutnie ostateczna. Więc tak naprawdę nie można jej zastosować.
Rodzice często nie czują swojej mocy. Opowiadają o tym, o swojej bezradności, niemocy, o tym, że w relacji z dzieckiem czują się bezsilni, że nie wiedzą, jak z dzieckiem rozmawiać, że dziecko robi, co chce.
Przede wszystkim mogą poczuć taką swoją <clears throat> siłę czy moc płynącą rzeczywiście z miłości i z takiego chęci dbania o dziecko.
Jeżeli jakby będą mieli z tym kontakt, nie ze złością, czy z rozżaleniem, czy z takim poczuciem odrzucenia przez dziecko, tylko naprawdę jakby poczują tą miłość i tą chęć dbania, to coś się zmieni w atmosferze. W momencie, kiedy coś się zmieni w atmosferze, to wtedy można się zastanowić, w jaki sposób mogę używać drugiej takiej swojej mocy związanej z tym, że jestem dorosłą osobą, czyli ze swojego doświadczenia i mądrości. To nie jest tak, że ja wygram albo przegram w relacji z dzieckiem. To jest tak, że mam doświadczenie i mądrość, w związku z tym też mogę się dowiedzieć i mogę najpierw zrobić przestrzeń dla dziecka, żeby się dowiedzieć, co ono myśli w tej sytuacji i starać się je zrozumieć. Ta możliwość zrozumienia dziecka i odwołania się też na przykład do własnych doświadczeń jako nastolatka czy jako dziecka i własnych emocji, no bo to jest przecież moje doświadczenie, to jest mój zasób, spowoduje, że być może już jest ta atmosfera miłości, a to zrozumienie może spowodować, że jakby znajdziemy jakąś wspólną płaszczyznę, właśnie tą płaszczyznę zrozumienia. To rodzic potrzebuje zrozumieć dziecko. To on je może zrozumieć, bo on był dzieckiem, ale dziecko nie było dorosłym, więc najpierw jakby rodzic potrzebuje przyjąć perspektywę dziecka. W tej atmosferze zrozumienia można wtedy w jakiś sposób mówić o swoich przekonaniach czy swoich doświadczeniach, o swojej perspektywie. I myślę, że jeżeli najpierw to dziecko będzie zrozumiane, to będzie mu też łatwiej zrozumieć rodzica. I wtedy właśnie można stosować różnego rodzaju <clears throat> swoje własne możliwości, czyli że jakby pokazywać jakby swoją siłę związaną jakby na przykład z takimi rzeczami, że można proponować pewne rzeczy, jakieś profity związane z przestrzeganiem jakichś zasad, czy z pójściem na ustępstwo. No wtedy można zacząć negocjacje. Co będzie, jak się dogadamy i co będzie, jak się nie dogadamy. Ale te dwa pierwsze warunki bardzo ułatwią te negocjacje.
Co może zrobić rodzic, który zauważa, że dziecko może mieć problem z internetem, że spędza coraz więcej czasu przed ekranem, że jest tym nadmiernie zaabsorbowane? Jak o tym rozmawiać?
Po pierwsze, warto nie ograniczyć się tylko i wyłącznie do tej sytuacji, że dziecko spędza czas przed ekranem. Warto się zastanowić, co się dzieje w życiu dziecka w ogóle, jakie ma kłopoty, czy to jest jakaś zmiana w jego życiu, czy coś się wydarzyło dla niego ważnego. Jak w szkole, jak z rówieśnikami, czy nie ma jakichś kłopotów, ponieważ bardzo często to taka ucieczka w świat wirtualny jest ucieczką od czegoś. Czyli właśnie są jakieś kłopoty, jakieś trudności, z którymi młody człowiek trudno mu sobie poradzić. Czuje się bez nich bezradny, w związku z tym ucieka w ten internet. Czasami są to problemy w szkole, zbyt duża ilość oczekiwań, niewyrabianie się z obowiązkami. Bardzo często są to takie problemy relacyjne z rówieśnikami, nawiązywanie znajomości takich twarzą w twarz. No, są tutaj różne rzeczy, które mogą powodować, że chce się od tej takiej realnej rzeczywistości uciec w wirtualny świat, więc wtedy Pierwszym krokiem byłoby próba pomocy w rozwiązaniu tych trudności, a nie dokładania w pewien sposób kolejnej rzeczy, czy dziecko może, czy nie może spędzać czas przed ekranem. Natomiast druga rzecz jest taka, że warto też się zastanowić i zainteresować, co tam jest ciekawego w tym internecie. Czyli to nie jest tylko ucieczka od, ale też dążenie do czegoś. Często te rzeczy są powiązane, ale jednak to takie zauważenie, jaka jakość, czego to dziecko tam szuka, jakiego rodzaju przeżyć, jakiego rodzaju aktywności, też jest istotna, ponieważ po pierwsze można to w jakiś sposób docenić. Czasami w tym internecie dzieci rozwijają jakieś takie swoje talenty czy umiejętności, jakąś pasję do programowania albo nie wiem, różnego rodzaju publikowanie różnych informacji, zakładanie blogów. To też jest pewnego rodzaju talent, który w tym dzisiejszym świecie naprawdę jest czasami bardzo opłacalny. I tak społecznie, no ale też w ogóle jest opłacalny. Więc to może być tego typu sytuacja. I wtedy warto się zainteresować, czy to rzeczywiście warto w jakiejś formie wesprzeć, czy jeżeli to są takie rzeczy, takie przeżycia, że na przykład ktoś się czuje w jakiejś grze albo w jakiejś aktywności internetowej spełniony, to być może można szukać dla niego innych form zaspokajania tej potrzeby. Jeżeli ktoś w internecie dużo walczy, to może warto go jakoś zainteresować jakąś sztuką walki albo zapisać go na jakieś zajęcia, które będą też rozwijały w takim bardziej realnym świecie tą pasję czy te możliwości. Także to jest pierwszy krok, a potem negocjowanie zasad, na których to dziecko będzie spędzało czas przed ekranem, nigdy w odwrotnej kolejności.
I te zasady też w oparciu o wartości i też tłumacząc dziecku, dlaczego one są ważne i co za nimi stoi.
Mhm. Tak, i właśnie ta jakby próba zrozumienia, jakby, że to potrzeby czy stanowiska dziecka.
Czy to nie jest tak, że my dorośli potrzebujemy pamiętać, że żyjemy aktualnie w innej rzeczywistości niż wtedy, kiedy to my dorastaliśmy? Internet spełnia bardzo dużo potrzeb młodych ludzi, chociażby relacyjnych, bliskości, przynależności. I to jest okej. To nie musi być negatywne tylko dlatego, że jest inny od naszego doświadczenia.
Mhm. Znaczy, dokładnie, no tak myślę, że taki też jest aspekt tego, żeby odkryć to, co tam jest ważnego dla dziecka i rzeczywiście czasami nawet pozwolić, żeby dziecko było ekspertem w tej rzeczywistości. Znaczy można też dołączyć do dziecka w jego aktywności. Możemy właśnie nie rozumieć, jak przeżywa dziecko i czego on tam w tym internecie szuka i w ogóle jaki jest świat tego internetu. Więc dołączenie do dziecka jakby w jego doświadczeniach i uczenie się od niego tej rzeczywistości też spowoduje, że będziemy, będąc w tym jego świecie i myśląc tak, jak ono myśli o tym, czego doświadcza. Będziemy w stanie towarzyszyć, ale też pomagać, zarządzać i tym czasem, i tymi treściami, które tam napotyka, żeby wspierać to, co jest właśnie dla niego dobre, rozwojowe, w jakiś sposób naturalne i razem z tym dzieckiem będziemy iść z duchem czasów, ale jednak reagować na zagrożenia, które też niesie przebywanie w sieci, która jest jednak anonimowa i treści, które tam może dziecko napotkać, nie zawsze mogą być dla niego dobre.
Rodzina się zmienia, zmieniają się wzorce, zmieniają się role. Jest teraz taki czas poszukiwania tego, co to znaczy być rodzicem, matką, ojcem, co to znaczy być dzieckiem, w jakim miejscu jesteśmy.
Tak, to ja myślę, że rzeczywiście jest taka duża zmiana widzenia rodziny jako i też widzenia rodzica i oczekiwania i tego, czego się oczekuje od rodzica i jak pełnić tę rolę. Coraz więcej jest nacisku na ten właśnie dialog z dzieckiem i to, żeby dziecko też staje się coraz bardziej takim pełnoprawnym członkiem rodziny, a wręcz czymś, wokół kogo bardzo dużo uwagi się skupia. I w sumie jeszcze nie tak bardzo dawno dziecko w sumie nie istniało, jego potrzeby nie istniały. Znaczy było takim trochę, dopóki nie dorosło, to zgodnie z powiedzeniem ryby i dzieci głosu nie mają, po prostu tak trochę właśnie było na marginesie rodziny. Natomiast teraz zaczyna być coraz więcej takich, zaczyna być coraz bardziej w centrum uwagi. Wręcz powiedziałabym, że jest takim kimś, wokół którego jakby jest przede wszystkim uwaga, co też nie wydaje mi się, że jest takie najlepsze, że wszystko dla dobra dziecka i że to właśnie ono jest w centrum tej uwagi. Ale to myślę, że to jest takie trochę taka tendencja, która być może równoważy to, że dziecko jakby niespecjalnie się w tej rodzinie liczyło. W momencie, kiedy dziecko i jego potrzeby nie było takie ważne, więc rodzice bardziej byli tacy właśnie wychowujący, w sensie właśnie mówiący, jak ma być i egzekwujący zasady. Natomiast w tym momencie rodzice bardziej potrzebują uwzględniać sposób myślenia dziecka, jego rzeczywistość, wchodzić z tym w dialog i z takiego naprawdę rodzica, który wie, jak ma być, zamieniać się z jednej strony trochę też w partnera dziecka w różnych sytuacjach, ale też taką osobę, która w taki dosyć twórczy i otwarty sposób przeżywa z tym dzieckiem jego dzieciństwo. Trochę też uczy się tego twórczego przeżywania rzeczywistości od dziecka. Ja jednak myślę, że to powiedzenie, że jest się partnerem, dotyczy także rodziców. Znaczy tak samo jak potrzeby dziecka są istotne, tak samo jest ważne, żeby rodzice wiedzieli, jakie oni mają potrzeby i żeby jednak byli rodzicami w takim sensie, żeby W momencie ważne jest, żeby się z dzieckiem bawić i towarzyszyć mu w jego doświadczeniach, ale też bardzo ważne jest to, że jednak rodzic jest rodzicem i te zasady i siła, którą dysponuje, była używana w taki bardzo świadomy sposób.
Świadomy, czyli jaki?
No po pierwsze, żeby rodzic wiedział, jakiego rodzaju siłą dysponuje, jakie ma talenty, jakie ma możliwości i żeby te talenty i możliwości no też takie w relacji z dzieckiem świadomie rozwijał, to znaczy jakoś się temu przyglądał, wiedział, co potrafi, a co nie potrafi, wiedział, że potrafi się świetnie bawić, natomiast gorzej mu idzie ze stawianiem granic. Więc z jednej strony właśnie to rozwijanie siebie i taka praca nad sobą, a z drugiej strony, żeby też uczył się, jak tą siłę do relacji z dzieckiem wnosić, czyli właśnie nad sposobami używania siły. Nie chodzi o to, żeby często takie właśnie tak zwane bezstresowe wychowanie jest rozumiane, że jakby dziecku nie można trochę stawiać żadnych granic ani zasad, bo to może niszczyć jego kreatywność. Natomiast ja myślę, że to stawianie granic i tych zasad jest bardzo istotne, ale ważne jest, żeby wiedzieć, jak to robić, ani za mocno, ani za słabo, ani nie odpuszczać, ani nie nadużywać tej siły. Oraz w jakich sytuacjach należy to robić. To znaczy, że są sytuacje, w których rzeczywiście potrzebujemy stawiać dziecku granice i wymagać od niego, ale też musimy tworzyć mu taki obszar i w sumie już od najwcześniejszych lat tak naprawdę, w której to dziecko będzie się czuło swobodnie i będzie mogło eksperymentować z otoczeniem i też ze swoją własną siłą i z własnymi możliwościami.
Rodzice często nie zdają sobie sprawy, jak bardzo bywają mocni, że ich zmarszczone brwi czy mocniejszy głos powodują stres albo lęk po stronie dziecka. Dziecko na przykład interpretuje te sygnały jako krzyczenie. Mówi, rodzice ciągle na mnie krzyczą. Tymczasem rodzic w ogóle się z tym nie identyfikuje.
Tak, to jest bardzo istotne, żeby to obserwować. Znaczy, że właśnie szczególnie wtedy, jeżeli ktoś się czuje bezsilny czy bezradny, wtedy też traci świadomość właśnie tego, że co by o sobie nie myślał, tak czy inaczej dysponuje siłą i tak czy inaczej jakby to, co robi wobec dziecka, no jest naprawdę przez to dziecko odbierane i go dotyczy. Nawet jeżeli dziecko, no nie wiem, udaje, że go to nie obchodzi, to jednak to bardzo mocno przeżywa. I teraz im młodsze dziecko, tym bardziej potrzebujemy mieć świadomość właśnie i tego, w jaki sposób, jak głośno mówimy, jakich słów używamy, na ile gwałtowni jesteśmy wobec dziecka. Znaczy ten rodzaj właśnie i właśnie w tych sytuacjach, że im ktoś się czuje bardziej bezsilny, tym jest większe prawdopodobieństwo, że będzie tej siły w różnych takich stresujących dla siebie sytuacjach trochę nadużywał.
W jaki sposób można pracować nad sobą, jak to zauważać, co z tym robić?
Myślę, że pierwszym krokiem jest naprawdę zastanawiać się nad tym. Znaczy nie myśleć o dziecku, o tym, czy nie myśleć tylko o dziecku, o tym, czego wymagamy od dziecka i jak to dziecko, jak na niego wpływać i co ono ma zrobić, ale jacy my jesteśmy i czego wymagamy od siebie, jakie my mamy takie obszary do rozwoju. I nie jest takiego miejsca, że jestem beznadziejną matką albo beznadziejnym ojcem i że właśnie czegoś nie umiem, tylko naprawdę nawet jak jestem fajnym ojcem i fajną matką, to co jeszcze potrzebuję, czy co jeszcze mogę się o sobie dowiedzieć. Właśnie i takie zastanawianie się, takie jakby zastanawianie się nad tym, jak mówić do dziecka, w jaki sposób przekazać mu informacje, jakie mam możliwości wobec niego, co ono myśli, czy jestem gotowa przyjąć jego perspektywę, co mną kieruje. Ta świadomość właśnie tych trzech rzeczy, co, jak i dlaczego, <clears throat> to są takie pytania, które sobie powinniśmy ciągle zadawać jako rodzice. Jeżeli rzeczywiście mamy takie poczucie, że to wymyka nam się spod kontroli, że nasze uczucia wymykają się spod kontroli, że mamy taką tendencję, żeby czasami krzyknąć na dziecko albo jakoś tak tracimy nad sobą panowanie, naprawdę warto udać się do specjalisty i porozmawiać o tym. To takie używanie siły jest naprawdę problematyczne. To jest tak, że rzadko kto potrafi używać siły w taki świadomy sposób. To jest duży problem i właściwie nie ma ideału. Myślę, że każdemu z nas zdarzyło się stracić kontrolę nad sobą w różnych trudnych sytuacjach. Poczuć się bezsilnie albo właśnie poczuć się tak, że emocje nas poniosły i zrobiliśmy coś, czego potem żałujemy. I to jest naturalne. Natomiast warto pamiętać o tym i warto coś zrobić w takich sytuacjach. Z tym poczuciem bezsilności i takiej bezradności to jest naprawdę ważne, żeby w momencie, kiedy ktoś się czuje trochę bezradny jako rodzic, czy są takie sytuacje, czy obszary, w których się czuje bezradny, szukał sposobu rozwiązania tego albo sam, albo z przyjaciółmi, albo z mężem, czy żoną, czy drugim rodzicem, albo ze specjalistą. Naprawdę warto po prostu mieć uwagę w tych miejscach, nie zapominać o tym wtedy, kiedy jest wszystko dobrze.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.